Nie zniechęcajmy się wtedy, kiedy odpowiedź nie przychodzi od razu. Nie sądźmy, że Pan Bóg milczy, bo On potrafi przemawiać nawet ciszą. Może uczy nas zaufania, może czeka, aż zawołamy tak jak Abraham. Panie, pozwól, że jeszcze zapytam. Nie bójmy się być natrętni wobec Boga, nie bójmy się kołatać, bo tylko ten, kto nie przestaje pukać, usłyszy w końcu odgłos otwieranych drzwi. Amen. Wyznajmy naszą wiarę, wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmocącego, rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi, dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został męczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Do miłosiernego Boga, który objawił się w czasie i historii w osobie Jezusa Chrystusa, wznieśmy nasze prośby.
Módlmy się za Kościół Święty, aby nieustannie troszczył się o osoby starsze i samotne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za papieża Leona, aby wszyscy wierni wspierali duchowo jego posługę na stolicy Piotrowej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za młodych, aby w codziennym życiu odkrywali bogactwo więzi ze swoimi dziadkami. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za osoby starsze, aby cieszyły się odpowiednią opieką i wsparciem ze strony całego społeczeństwa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych, szczególnie za Wiesławę i Bożenę, aby pełen miłości Bóg przyjął ich do swego królestwa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszą wspólnotę eucharystyczną, abyśmy nieustannie wzrastali w wierze, nadziei i miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Wszechmogący Boże, który nigdy nie odrzucasz swoich dzieci, przyjdź nam z pomocą i wysłuchaj naszych modlitw przez Chrystusa, Pana naszego.
Dla Ciebie, Jezu, chcemy żyć, miłować Ciebie, blisko być, bo Ty nam łaski swoje ślesz, na zawsze z nami zostać chcesz. Tyś z nami związał się przez chrzest i nikt już odtąd nie jest sam. Wszystko, co nasze, Twoim jest, wszystko, co Twoje dałeś nam. Nie ciężkie jarzmo Twoich praw, boś przód na siebie wziął je sam. Lecz gdy nam trudno, Jezus spraw, by znów się lekkim zdało nam. Tyś z nami związał się przez chrzest i nikt już odtąd nie jest sam. Wszystko, co nasze, Twoim jest, wszystko, co Twoje dałeś nam. Miłością natchnij każdy czyn, ucz nas cierpliwie nieść swój Krzyż. Miłować się win, pomocą Twoją zdążać wzwyż. Tyś z nami związał się przez chrzest i nigdy już odtąd nie sam. Wszystko, co nasze, Twoim jest. Wszystko, co Twoje, dałeś nam.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Wszechmogący Boże, przyjmij dary, które Ci składamy z Twoich dobrodziejstw, aby mocą Twojej łaski ta ofiara uświęciła nasze życie doczesne i doprowadziła nas do wiekuistych radości. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On bowiem, litując się nad grzesznymi ludźmi, narodził się z Maryi Dziewicy, przez swoją mękę na krzyżu wybawił nas od śmierci wiecznej, a zmartwychwstając dał nam wiekuiste życie. Dlatego z aniołami, archaniołami i z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając.
Święty, święty, święty,
Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie.
Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania I o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Pójdź do Jezusa, do niebios bram, w Nim tylko szukaj pociechy tam. Ojciec lekarz Pan, słuchaj Jezu, jak cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas, że z nami jesteś. Pozwól to czuć nadzieję naszą omdlałą zbudź. Daj przetrwać mężnie prób ziemskich czas. O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak Cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas.
Panie mój, cóż Ci oddać mogę za bezmiar niezliczonych łask?
Za bezmiar niezliczonych łask, każdy dzień sławić będę Cię.
Każdy dzień sławić będę Cię, wielbić Cię, Alleluja. Ty jak Ojciec wiedziesz mnie i chronisz mnie od łez. Ty znasz wszystkie kroki moje, różny więc mój lęk. Panie mój, cóż Ci oddać mogę za bezmiar niezliczonych łask? Każdy dzień sławić będę Cię, wielbić Cię, Alleluja. Byłem słabym dzieckiem Twym, Tyś mnie w ramiona wziął. Gdy ubogim byłem, Panie, Tyś wzbogacił mnie. Panie mój, cóż Ci oddać mogę za bezmiar niezliczonych łask? Każdy dzień sławić będę Cię, wielbić Cię, Alleluja.
Módlmy się. Panie nasz Boże, przyjęliśmy Najświętszy Sakrament, wieczną pamiątkę męki Twojego Syna. Spraw, aby ten dar Jego niewysłowionej miłości przyczynił się do naszego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Ogłoszenia. W ubiegłą niedzielę na zakup środków transportu dla misjonarzy zebrano 4086 zł. Bóg zapłać. W tym tygodniu msze święte tylko wieczorem o 18:00. W liturgii wspominamy we wtorek świętych Marię, Martę i Łazarza, w czwartek świętego Ignacego z Loyoli, piątek świętego Alfonsa Marię Liguoriego.
Piątek, pierwszy piątek miesiąca odwiedzimy chorych z posługą od godziny 8, po południu od godziny 17 spowiedź, o 18 msza święta, po mszy świętej adoracja, którą poprowadzi Żuławiec. Rozpoczyna się sierpień, miesiąc trzeźwości. W sobotę, pierwsza sobota miesiąca, msza święta o godzinie 18, po niej 15-minutowe rozważanie tajemnic różańcowych i różaniec wynagradzający, który poprowadzi Tarnawiec. Możliwość zyskania odpustu zupełnego porcjunkuli. W przyszłą niedzielę zmiana tajemnic różańcowych po sumie. Zapowiedzi: Bernard Ciurko, syn Grzegorza i Elżbiety z domu Sanakiewicz, zamieszkały w Szówsku, i Gabriela Jowita Liweń, córka Janusza i Magdaleny z domu Pachuta, zamieszkała jak z Manice, zapowiedź pierwsza. Zachęcamy do czytania prasy katolickiej w niedzieli, czy Bóg każe, Maryja naszą nadzieją. W gościu niedzielnym edukacja pozorowana, nie pozbawiaj się takiego dobra. Intencje mszalne. Poza parafią do 31 lipca odprawiane są msze święte za zmarłą Krystynę Dupel, a od 1 sierpnia za zmarłą Marię Stasieńko. Jutro w poniedziałek za zmarłą Helenę Kocz w 10. rocznicę śmierci, we wtorek za zmarłego Jana Siupik, w środę dziękczynna z prośbą o zdrowie, Boże błogosławieństwo, potrzebne łaski i opiekę Matki Bożej dla Marcela z okazji 15. rocznicy urodzin. W czwartek za zmarłych Jana, Władysława, Stanisławę, Weronikę i za zmarłych z rodziny. W piątek intencja wynagradzająca Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. W sobotę za zmarłych Weronikę i Władysława Cieliczka. W przyszłą niedzielę o 7 rano za zmarłą Stefanię Foryś pierwszą rocznicę śmierci, o 9 za zmarłych Anielę Michała Sanakiewicz i zmarłych z rodziny, o 11 za zmarłego Eugeniusza Żołyniak w trzecią rocznicę śmierci, zmarłą Helenę, Bronisławę, Teresę i zmarłych z rodziny Jasiewicz, o 17 za zmarłych Marię Eugeniusza Sanakiewicz. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Pod Twą obronę, Ojcze na niebie. Ty nam błogosław.